Dobiega końca remont dwustuletniego cmentarza komunalnego przy ulicy Kopernika w Łomży. Wymieniona została część kamiennego ogrodzenia przy tak zwanej ewangelickiej części cmentarza. Odnowiona została także brama przy głównym wejściu.
Mija kolejny etap prac rekonstrukcyjnych, konserwacyjnych ogrodzenia cmentarza komunalnego. W tej chwili zostały wykonane wszystkie roboty mokre, tak zwane tynkarskie pokrycie bramy i został już zakończony mur odtworzony z kamienia na, w takim fundamencie żelbetowym ze ścianą oporową. Myślę, że w następnym tygodniu, w czwartek, w piątek założymy już skrzydła bramy i skrzydła furt. No, skrzydła furtek będą troszkę inne niż wszyscy pamiętają, dlatego że będą dwuskrzydłowe, dlatego że żeśmy podczas skuwania tynków odkryli dwie pary zawias po poszczególnych, w poszczególnych pylonach tych bramek. Wiąże to się z wykonaniem tej bramy, niezbyt starannym, po prostu każdy filar inaczej patrzy i, i, i prawdopodobnie dlatego były zrobione dwuskrzydłowe te bramki. Wszyscy pamiętamy te bramki właśnie jako jednoskrzydłowe, które tak nie dolegały, jakoś tak się nie, nie domykały, to właśnie dlatego. Dzięki pogodzie przede wszystkim, którą mieliśmy cały czas bardzo ładną, na początku troszkę wiało i, i, i tutaj były deszcze w, w trakcie prowadzenia wykopów, ale potem pogoda się ustabilizowała, była tak jak teraz, bardzo piękna, słoneczna pogoda. No to spowodowało, że roboty zostały znacznie przyspieszone, wiązanie tynku i potem wysychanie tego wszystkiego, koniec wiązania i, i, i można było malować potem, to, to wszystko gruntować. No poszło to szybciej, znacznie szybciej niż się spodziewali. Ciekawostką jest tutaj to, że korona tej bramy na tej wieżyczce dzwonnej została pokryta łuską. Też to wynikło tak niespodziewanie, dlatego że pod płatami blachy, która była pokryta ta wieżyczka, znaleźliśmy dwie skorodowane łuski z blachy cynkowej. No i tutaj wspólnie z konserwatorem zabytków postanowiliśmy właśnie wrócić do tego pierwotnego wyglądu tej koronki i tak została wykonana. To jest już drugi etap tego remontu. W zeszłym roku została ustabilizowana brama, postawienie bramy, bo ona po prostu tańczyła ta brama, chyliła się w różne strony, sobie chodziła. Nawet pod wpływem wiatru. Został rozebrany mur w ogrodzenie tego cmentarza kamienne. Też był najwyższy czas ku temu, żeby rozebrać, dlatego że jedną łyżka ziemi spod tego muru spowodowała, że mur runął.
No, został wykonany mur oporowy żelbetowy na odpowiedniej głębokości. Na tym murze został odtworzony mur stary z, z, z tego samego materiału praktycznie. Oczywiście on troszkę się różni od tego muru, który był kiedyś, dlatego że tutaj zaszła konieczność docinania kamieni od dołu, dlatego że tam półka na tej murze oporowym była, miała tylko osiemnaście centymetrów szerokości i ten kamień trzeba było dopasować do tej półki. No ale mur wygląda w tej chwili tak, jak myślę wyglądał kiedyś, chociaż nie ma takich dokumentów na ten temat.
Cmentarz komunalny to zabytek, dlatego też nad remontem czuwała Łomżyńska Delegatura Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków.